Hejka kochani, ja jestem Paula i witam was w kolejnym filmiku z serii Star Stable. I słuchajcie, dzisiaj lecimy Opactwo Doyla. Tak, słuchajcie, lecimy kolejne wspomnienia Catherine. Wydaje mi się, że są to już ostatnie, zobaczmy jeszcze. Mamy tutaj, słuchajcie, motylki i mamy tutaj Opactwo Doyla, więc zobaczymy, jak to będzie. Jeżeli chodzi o tutaj te, to no, brakuje nam dwóch, ale wydaje mi się, że może jak odblokujemy ten, to będzie ten. No ale słuchajcie, zobaczymy, więc lecimy, szukamy jak najbardziej motylków, będę wam mówić, gdzie jaki się znajduje. I pierwszy znajduje się już zaraz tutaj. I jest to, słuchajcie, numerek 7. A jego kody to X na 236 i Y na 232. Widzimy tam w ogóle w tle Lindę, więc tak, szukamy, słuchajcie, tutaj i zobaczymy, co to będzie. Patrzcie, jest tutaj kolejny. Tutaj no jest dość mało miejsca, więc wydaje mi się, że nie będzie trudno je znaleźć. I mamy, słuchajcie, ósemeczkę. A znajduje się na X238 i Y229, 230. Lecimy dalej. Kolejny znajduje się tutaj. I mamy, słuchajcie, piąteczkę. Ok. I tutaj, słuchajcie, mamy X na 240 i Y na 229. Lecimy, wydaje mi się, tu w dół. Może w sumie, no właśnie tutaj. I mamy, słuchajcie, szósteczkę, więc nie jest źle. Wydaje mi się, że to akurat pójdzie dość gładko. A znajduje się na X240 i Y227. Czy tu gdzieś na dole może by był? Zobaczmy. Tu na razie nic nie widzę. Ale chyba ten filmik będzie dość króciutki. I wydaje mi się, że... O, tu jest, tu jest, tu jest. No nie bądź taki aż tam. Aha, i wzięłam, słuchajcie, w sumie nie powiedziałam wam konia początkowego, bo może tutaj być coś ciekawego, gdzie potrzebuję konia początkowego. I tutaj, słuchajcie, mamy czwóreczkę. I co my tu mamy za kody? X na 249 i Y na 228. No to słuchajcie, lecimy dalej. Wydaje mi się, że może w tą.
I szukamy. Wydaje mi się, że może pojedę na chwilę tutaj. Tak jak od razu wam mówię, nic nie oglądałam, nie wiem, gdzie się co znajduje. Szukamy na ślepaka. Dopiero na koniec, jakbym naprawdę nie mogła, słuchajcie, jakiegoś znaleźć, to wtedy będę się posługiwać pomocą dydaktyczną zwaną YouTube. Ale zobaczmy, pojechałabym... O, jest tutaj. I tu mamy, słuchajcie, dwójeczkę. I jakie tu mamy, słuchajcie, kody? X239 i Y238. Ok, tu już widzę kolejnego, ale sobie pojadę na razie tutaj, słuchajcie. O, widzicie, dlatego chciałam jechać tu i tu. Tu mamy jeszcze jednego. I tu mamy trójeczkę. I dlaczego ja leci smutna muzyka, już się boję. I tu mamy X na 245 i Y na 235. Wydaje mi się, że teraz polecimy do góry. Bo tu się znajduje. No, hops. Okej, mamy to. I to jest, słuchajcie, dziesiątka. Brakuje nam jeszcze tylko jedynki i dziewiątki. I lecimy. Dziesiątka X na 243 i Y na 235. No to słuchajcie, filmik będzie naprawdę króciutki. Tu mamy kolejnego motylka już. I to jest, słuchajcie, jedyneczka jak najbardziej. Więc słuchajcie, jest dobrze. X na 242 i Y na 236. I został nam ostatni, który jest tam. Oj, słuchajcie, będzie ciekawie. I mamy ostatniego. Mamy dziewiąteczkę. Ona znajduje się 242 na 231. Więc jak widzicie, tutaj jest wszystko tak naprawdę w miejscu. Miałam przeczucie, że znalazłeś wszystkie fragmenty jednego ze wspomnień Catherine. Spotkajmy się przy opactwie Doyla, gdzie połączymy to wspomnienie w całość. No i słuchajcie, jesteśmy jak najbardziej. Mamy Lindę. Tak, to jest ostatnie wspomnienie pamiętnika Catherine. Gotowa? Wspomnienie Catherine, nowe życie. Zaprosiłam kogoś do tego ostatniego wspomnienia. Mam nadzieję, że ci to nie przeszkadza. Thomasa? Albo Justina? Kogo? Mam nadzieję, że się nie spóźniłem. Justina. Jesteś w samą porę. Gdy ty szukałaś fragmentów wspomnienia, opowiadałam Justinowi o naszym planie odtworzenia pamiętnika Catherine. Na początku było mi naprawdę przykro, że grzebiecie we wspomnieniach. O, on ma tu starą jeszcze wygląd. Że grzebiecie we wspomnieniach mojej mamy, angażowałyście się w prywatne sprawy mojej rodziny.
<clears throat> Bardzo cię przepraszam, Justin, nie miałyśmy wyboru. Przepraszamy. No już dobrze, Paulina. Linda mi wyjaśniła, co cię wiąże z moją mamą. Pomogłaś mi zrozumieć moje przeznaczenie, więc ja chcę ci pomóc zrozumieć twoje. A dodatkowo mogę lepiej poznać mamę, której nigdy nie spotkałem, więc warto. Jeszcze nigdy nie przyniosłam w przestrzeni wspomnień dwóch osób. Mam nadzieję, że wszystko dobrze wyliczyłam i nie utkniemy w czasach Johna Jarla. Co? Haha, tylko żartuję. Nic nam nie grozi, chyba. Tak myślę. No to jazda. Ale fajnie. Okej. Słuchajcie, jesteśmy jak najbardziej. Szkoda, że nie mogę zrobić, słuchajcie, zdjęcia. Tak, spróbuję zrobić jakoś to zdjęcie. Tu mamy pierwsze. Czy to... Mamo? Niestety cię nie słyszy. To tylko wizja, echo przeszłości. Jest piękna, czy ona... Haha, to ja! Podczas naszych podróży w przeszłość widziałyśmy Catherine już wiele razy, ale nigdy nie była tak szczęśliwa. Czy czułaby się tak samo, gdyby wiedziała, jakie na wszystkich sprowadzę niebezpieczeństwo? Justin, nie jesteś! Nie musisz udawać, wiemy, kim jest mój dziadek, nie mogę wiecznie się przed nim ukrywać. Nie teraz, Justin, skupmy się na tej chwili, w tym wspomnieniu jest coś więcej. Okej, czyli my musimy jakby iść chyba do przodu z tego, co widzę tylko. Wygląda prawie tak, jakby na nas czekała. To niemożliwe. Znalazłam cię. Dajmy znalazłam cię, bo czy ty jesteś prawdziwa? Mam nadzieję, że to nie była zbyt trudna podróż. Cieszę się, że nie jesteś sama. Mama? Mój wspaniały Justinie, jestem taka dumna z tego, kim się stałeś. Dumna? Same ze mną kłopoty. Dziadek, garnuk, ich plany w stosunku do mnie. Jestem naznaczony przez zło. Zagrażam wszystkim, którzy tylko się do mnie zbliżą. Mój kochany synku, przeznaczenie jest potężne, ale nie określa tego, kim jesteśmy. Nie jesteś swoim dziadkiem tak samo, jak ja nie byłam odrodzoną Aideen. Nieprawdaż, Paulina? Gwałtowny wdech.
Nie musimy czekać na powrót Aideen. Bogini żyje w każdym koniu i jeźdźcu, którzy otwierają swoje serca i tworzą prawdziwą więź. Darem Aideen jest miłość. Aideen jest z nami od samego początku, we mnie i w was. Tak przynajmniej ja uważam. Justin, Paulina, nikt tak naprawdę nie zna przyszłości. Podążajcie ścieżką przeznaczenia, którą wyznacza wasze serce. Nemo mnie wzywa, czas powrócić do światła. Miłość jest wszędzie, miłość jest wszystkim. Mamo! Zniknęła, Justin. Jezu, zaraz się popłaczę, błagam. Ale jeszcze jest jedno wspomnienie. Mama i tata. Tak się cieszę, że mieli siebie. Jezu, będę ryczeć. Tak się cieszę, że mieli siebie. Żegnaj, mamo. Kocham cię. Czas zostawić przeszłość za nami. Następny przystanek teraźniejszość. No będę, słuchajcie, ryczeć. No będę ryczeć i będę ryczeć teraz. Okej. Dziękuję, że mogłem zobaczyć swoją rodzinę. Naszą trójkę... O Jezu! Naszą trójkę razem. Nawet nie wiecie, ile to dla mnie znaczy. A teraz znowu straciłem mamę. Wcale jej nie straciłeś, ona żyje w tobie, Justin. I możesz ją poznać za pomocą jej pamiętnika. Przyniosę ci go, jak tylko skończymy. Dzięki, Linda. Paulina też, tobie też dziękuję. Nigdy tego nie zapomnę. Czemu masz stary model? Ale to było... Mój koń w ogóle jest aż tam. Boże, nie chcę płakać. Czemu muszę zawsze na takich rzeczach płakać? Okej. Wciąż żyjące wspomnienie. Nie mogę w to uwierzyć. Tak się cieszę, że możemy wspólnie z Justinem przeżywać tę chwilę. Odtworzyłyśmy wszystkie strony pamiętnika Catherine. Teraz możesz czytać o jej życiu, gdy tylko masz na to ochotę. Okej. Mamy 14 i 15. Czekajcie, musimy to przeczytać. Pamiętnik Catherine, część 14. Kochany pamiętniku, wciąż mam ten sam sen, raz po raz. Cwałuję w nim przez duże pole porośnięte kwiatami. Wiatr delikatnie muska mi twarz. Jestem szczęśliwa, tak mi się wydaje. Żyję w zgodzie z naturą i ze światłem Aideen. Czuję całkowity spokój. Nie jestem już człowiekiem. W moim śnie nie ma jeźdźca, jest tylko dziki koń. To ja nim jestem. To uczucie, gdy moje kopyta delikatnie ocierają się o kępki trawy. Jest dziwne, znajome. Jestem wolna. Jestem dzika, w końcu jestem sobą. Ale jednocześnie też sobą nie jestem.
Dlaczego więc we śnie czuję się bardziej sobą niż kiedykolwiek? Dlaczego się budzę i czuję rozczarowanie, gdy spoglądam pod kołdrę i zdaję sobie sprawę z tego, że wciąż jestem sobą? Mam nogi, stopy, wszystko. Potem dotykam mojego okrągłego brzucha i czuję twój ruch. Moje kochanie, jeszcze cię nie poznałam, a już wiem, że pokocham bardziej niż cokolwiek. Moja miłość do ciebie jest nieskończona. Poczujesz ją w delikatnym szmerze drzew, gdy będziesz się bawić na dworze przy zachodzie słońca. Poczujesz w koniach, które podaruje ci tata, gdy już dorośniesz. Moja miłość, drogie dziecko, jest wszędzie. Wyrośniesz na łagodnego i cierpliwego człowieka, takiego jak twój tata, i będziesz szczęśliwy. Myślę, że Justin to ładne imię. No nie, no będę ryczeć, słuchajcie. Czemu to, no? A, jeszcze wyszłam. Jeszcze mamy ostatnią część. Pamiętnik Catherine, część 15. Kochany pamiętniku, czas się pożegnać. Będzie mój ostatni wpis. Kończę ze swoim śmiertelnym ciałem. Od teraz moja podróż przybierze wymiar duchowy. Jestem podekscytowana na samą myśl. Chyba powinnam się bać, ale wcale tak nie jest. Od teraz czuję tylko spokój i światło. Cokolwiek się teraz stanie, wiem, że mój mąż i Justin będą bezpieczni. Oczywiście trochę mi smutno. Nie może być inaczej, skoro mój syn będzie dorastał bez matki. Tak jak ja dorastałam bez swojej. W Justinie jest mrok i światło. Teraz wiem, że moja siostra Księżyca nie kłamała. Ale Thomas jest najbardziej serdecznym człowiekiem, jakiego poznałam. Zaopiekuję się małym na pewno. Pokażę naszemu synowi, że miłość jest silniejsza niż przeznaczenie. Nawet teraz, gdy zalane rumieńcem słońce wnosi się nad dachy naszego małego gospodarstwa, a w porannym powietrzu czuć delikatny powiew lata, ja wciąż nie wiem tak wielu rzeczy. Wiem jednak jedno, dar Aideen to miłość. Nie został on przeznaczony jednej śmiertelniczce, a wszystkim, którzy potrafią zbudować więź z bratnią duszą. Moc do obrony Jorviku nie jest związana z żadną przepowiednią, to moc jest dokonała nas. Ta moc jest dookoła nas, mamy ją we własnych rękach i sercach. Myśleli, że Aideen powróci przeze mnie, a teraz to ja odchodzę, by dołączyć do niej w światłości, niekończącej się miłości. Mój duch będzie biegał wolno z końmi, które tak kocham. Nigdy nie będę mogła mu tego powiedzieć osobiście. Ale gdy już mnie nie będzie, Justin będzie mógł przeczytać mój dziennik. Wtedy zrozumie. Mama cię kocha, Justinie, moja miłość. Miłość Aideen zawsze będzie przy tobie. Boże, słuchajcie, ile razy musiałam się zatrzymać, żeby się poryczeć, to jest szok. Dobra, Linda, co ty nam powiesz? Ta podróż była niczym emocjonalna huśtawka. Muszę wracać do domu i nakarmić Misty. Może wpadniesz i porozmawiamy o tym, czego się dowiedziałyśmy. Oj, dostanę konika.
Pluszowy meteor, o jak słodko. Dobra, słuchajcie, no to tak. Ja już ryczę. Będę ryczeć. Tak już mam. Biorę mojego kochanego konia i lecimy, słuchajcie, do Jarlaheim. I słuchajcie, jesteśmy w Jarlaheim, więc lecimy do Lindy. W końcu, słuchajcie, skończyliśmy ten wątek. Jak ja się cieszę. Poznanie Catherine pomogło ci zrozumieć własne przeznaczenie? Zrozumiałam, że przeznaczenie jest przereklamowane. Zrozumiałam, że moc to także ryzyko. Wydaje mi się, że drugie. To trudna nauka, ale znam ją aż za dobrze. Dla Catherine ryzyko zakończyło się tragicznie, ale nie uważam, że tak samo musi być z tobą. Albo z kimkolwiek z nas. Możemy się wzajemnie wspierać. Tyle się dowiedziałyśmy podczas naszych poszukiwań, a jednak nasza wiedza jest wciąż tak uboga. Wiedza na temat Catherine albo strażników Aideen. Czego jeszcze nie mówią nam Fripp z druidami? Pewnie wielu rzeczy mają zbyt dużo tajemnic. Może tak są tak samo zagubieni jak my. Wydaje mi się, że drugie też. Aha, pewnie masz rację. Kiedyś myślałam, że dorośli wiedzą wszystko. Prawda jest jednak inna, ale oni nie chcą tego przyznać. Tę podróż zapoczątkowało echo przeszłości, ty i Catherine. Fripp myślał, że łączy was tak zwane przeznaczenie. Ale czwórka dawnych jeźdźców duszy również ma swoje echo przeszłości. Przyjaźń wystawiona na próbę, nadzieja, tragedia. Czy nas także czeka to, co się stało z tamtymi siostrami? Nie, jesteście silniejsze. Nic nie trwa wiecznie. Wydaje mi się, że weźmy to pierwsze. Dzięki, Paulina. Mam nadzieję, że się nie mylisz. Nie chcę nic mówić, ale trochę kręci mi się w głowie. Spojrzenie duszy, którymi przyniosłam ciebie i Justina, bardzo mnie wyczerpało. Muszę odpocząć. Ale zanim pójdziesz... Zauważyłam, że od samego początku wpadł ci w oko mój pluszowy meteor. Sama go zrobiłam na wzór pluszaków sprzedawanych we fioletowym kucyku. Chcę ci go dać, proszę weź go. Naprawdę, jeśli będę chciała się przytulić do jakiegoś słodkiego meteora, to pójdę na dwór. Troszcz się o niego, dobrze? Daliśmy meteorka. Zobaczcie. Słodko. Czyli słuchajcie, skończyliśmy ten wątek. W końcu, ale ja chcę całą tą kolekcję. Ich słodziaków. Nie powiem, że nie. Ale słuchajcie, tak, lecimy na razie jeszcze do koniośka. Bo chcę, tu w ogóle miałam labradora jak coś. Chcę zobaczyć właśnie tego pluszowego. Jego chyba się nie da, no bo to pluszak. Ale słuchajcie, wygląda to słodko. Więc tak, w końcu, słuchajcie, zakończyliśmy wspomnienia Catherine. Dowiedzieliśmy się troszkę więcej, ale dalej mniej niż powinniśmy. Ale tak, ja mam nadzieję, że filmik wam się spodobał. Jeżeli tak, zostawcie kciuka w górę, a jeżeli nie, kciuka w dół. A jeżeli jesteście tu pierwszy raz, to gorąco was zachęcam do zasubskrybowania kanału, aby być na bieżąco z wszystkimi filmikami i seriami na kanale. Wydaje mi się, że jeden odcinek, słuchajcie, sobie poświęcimy na robienie pobocznych zadanek, a potem wracamy już, wydaje mi się, do fabuły. Trzymajcie ciepło i pa!